Rocca di Papa, czternastego marca dwa tysiące dwudziestego roku. Przesłanie Marii Voce, prezydent ruchu Focolari. Nic nas nie może powstrzymać od kochania.
Carissime e carissimi, sono davvero felice di raggiungervi tutti nel mondo proprio oggi, quattordici marzo, nel giorno della nascita al cielo di Chiara e nell'anno del suo centenario.
Kochane i kochani, ogromnie się cieszę, że mogę dotrzeć do Was wszystkich na świecie właśnie dzisiaj, czternastego marca, w dniu narodzin Chiary dla nieba i w roku setnej rocznicy jej urodzin.
Da quando è iniziata abbiamo gioito per i tantissimi eventi straordinari che si sono svolti e che continuano in tutto il mondo, suscitando un grande interesse anche da parte dei media, sia per la persona di Chiara sia per quel che il carisma sta producendo o ha prodotto nella sua grande famiglia.
Od samego początku tych obchodów cieszyliśmy się z wielu niezwykłych wydarzeń, które miały miejsce i trwają na całym świecie, wzbudzając wielkie zainteresowanie również w mediach, zarówno osobą Chiary, jak i tego, co charyzmat sprawił w jej wielkiej rodzinie.
Veramente tante la stanno incontrando e vorremmo che la festa continuasse, come pure i molti eventi, gli incontri, le attività, le conferenze, le celebrazioni eucaristiche comunitarie.
Naprawdę wielu ją spotyka. Chcielibyśmy, aby nadal trwało to święto, jak również liczne wydarzenia, spotkania, konferencje i wspólnotowe celebracje eucharystyczne.
Ma lo sappiamo bene, lo scenario è cambiato.
Ale dobrze wiemy, że scenariusz się zmienił.
L'epidemia causata dal coronavirus sta costringendo molti paesi del nostro pianeta a misure drastiche per fermarne il contagio.
Epidemia spowodowana przez koronawirusa zmusza wiele krajów na całym świecie do podjęcia drastycznych działań w celu powstrzymania jego rozprzestrzeniania się.
L'isolamento e la lontananza fisica sono per ora gli strumenti più efficaci, insieme al divieto di ogni tipo di incontri o eventi pubblici.
Izolacja i fizyczny dystans, a także zakaz wszelkiego rodzaju spotkań i wydarzeń publicznych są na razie najskuteczniejsze.
Perfino le celebrazioni liturgiche sono state sospese qui in Italia.
We Włoszech nawet celebracje liturgiczne zostały zawieszone.
Per fortuna dalla Cina, che per settimane abbiamo accompagnato con trepidazione, iniziano ad arrivarci i primi segnali meno drammatici, sia i contagi che i decessi stanno notevolmente diminuendo e questo dà speranza.
Na szczęście z Chin, gdzie od kilku tygodni z niepokojem śledziliśmy sytuację, zaczynają napływać pierwsze, mniej dramatyczne wiadomości. Zarówno zarażenia, jak i zgony znacznie się zmniejszają.
Ma qui in Italia e in diversi altri paesi del mondo la situazione è ancora molto seria.
Ale tu, we Włoszech i w kilku innych krajach świata, sytuacja jest nadal bardzo poważna.
Sappiamo bene poi che il coronavirus non è l'unica emergenza che l'umanità sta affrontando.
Mamy jednak świadomość, że koronawirus nie jest jedynym zagrożeniem dla ludzkości.
Penso ai conflitti in corso in Siria, ai migranti costretti a fuggire dalle loro terre, a vecchie e nuove epidemie in alcuni paesi africani.
Myślę o trwających konfliktach, jak na przykład w Syrii, o migrantach zmuszonych do ucieczki ze swojej ojczyzny, o różnych epidemiach w niektórych krajach afrykańskich.
Certo, per molti di noi che viviamo in isolamento, anch'io in questo momento vi sto parlando da casa, è un'esperienza totalmente nuova, perché noi siamo fatti per la comunione, per l'unità, e questo si vede dai frutti di questo periodo così doloroso che in tanti mi avete fatto arrivare, e ve ne ringrazio di cuore.
Oczywiście dla wielu z nas, którzy żyjemy w izolacji, ja też mówię teraz do Was z domu, jest to zupełnie nowe doświadczenie. Jesteśmy stworzeni do komunii i jedności i widać to po owocach tego bolesnego okresu, o których tak wielu z Was mi pisze. Dziękuję Wam za to z głębi serca.
Siete la testimonianza vivente che pur in condizioni estreme nessuno può toglierci Dio o può impedirci di amare.
Jesteście żywym świadectwem tego, że nawet w ekstremalnych warunkach nikt nie może nam odebrać Boga ani powstrzymać nas od kochania.
Sono molti i modi con i quali possiamo offrire sostegno e conforto, con la preghiera prima di tutto.
Jest wiele sposobów, by podarować wsparcie i pocieszenie.
Poi possiamo moltiplicare gli atti d'amore, una telefonata, un messaggio WhatsApp, una mail, perché nessuno si senta solo, quelli che sono a casa ma anche gli ammalati e quanti si prodigano per curare, consolare, accompagnare tutti coloro che subiscono le conseguenze di questa situazione.
Przede wszystkim modlitwa. Możemy również zwielokrotnić uczynki miłości, zadzwonić, wysłać wiadomości na WhatsAppie lub napisać maila, aby nikt nie czuł się samotny. Ci, którzy są w domu, ale także chorzy i ci, którzy starają się ich leczyć, pocieszać, towarzyszyć im, wszyscy, których dotknęła ta sytuacja.
Insomma, mettiamo in moto la creatività, la fantasia, I nostri geni ce lo stanno insegnando con le tante esperienze che stanno condividendo sui social media.
Krótko mówiąc, bądźmy twórczy i kreatywni. Uczą nas tego nasze dżeny, dzieląc się na portalach społecznościowych swoimi doświadczeniami.
E non solo loro.
Ale nie tylko oni.
Solo così, solo condividendo gesti d'amore, che sempre possiamo fare, ci contageremo con l'antivirus della speranza, l'antivirus della fraternità.
Tylko w ten sposób, tylko czyniąc wobec siebie uczynki miłości, które zawsze możemy pełnić, zostaniemy zainfekowani antywirusem nadziei, antywirusem braterstwa.
Saranno momenti, giorni, forse settimane o mesi, non possiamo dirlo.
To będą chwile, dni, może tygodnie albo miesiące. Nie możemy tego przewidzieć.
Comunque passeranno e se li viviamo bene ci faranno riscoprire la presenza di Gesù, che è viva e forte nel Vangelo vissuto, nel fratello, in Gesù in mezzo, che anche a distanza possiamo tenere nella nostra grande famiglia, e soprattutto nel dolore amato, in cui riconosciamo Gesù abbandonato, il Dio di Chiara, come ama definirlo il Vescovo di Trento.
Tak czy inaczej to minie. Jeśli dobrze przeżyjemy ten czas, odkryjemy na nowo obecność Jezusa żywego i mocnego, dzięki życiu Ewangelię w braciach, w Jezusie pośród nas, ponieważ możemy utrzymywać Jego obecność w naszej wielkiej rodzinie również na odległość, a przede wszystkim w przyjętym i ukochanym cierpieniu, w którym rozpoznajemy Jezusa opuszczonego, Boga Chiary, jak go nazywa biskup Trydentu.
Incontreremo in lui anche lei e impareremo a guardare ogni situazione con i suoi occhi.
W Jezusie opuszczonym spotkamy również Chiarę i nauczymy się patrzeć jej oczami na każdą sytuację.
Anche noi potremo ripetere l'esperienza di Chiara e delle sue compagne, che non si erano quasi accorte né della guerra né della sua fine, perché prese da Dio e dal suo amore, la realtà che vivevano era più forte di tutto.
My również będziemy mogli powtórzyć doświadczenie Chiary i jej towarzyszek, które prawie nie zauważyły ani wojny, ani jej końca, ponieważ rzeczywistość, w której żyły, zafascynowanie Bogiem i Jego miłością było silniejsze od wszystkiego innego. Wszystko zaczęło się od tej nowej wiary w miłość Boga.
Tutto è cominciato con questa fede nuova nell'amore di Dio. Ripartiamo anche noi oggi, sicuri che tutto è amore e che se restiamo uniti nella preghiera e nell'amore verso tutti, contribuiremo a diffondere speranza, a sollevare il mondo.
Zacznijmy dziś od nowa z tym przekonaniem, że wszystko jest miłością i że jeśli pozostaniemy zjednoczeni w modlitwie i miłości do wszystkich, pomożemy szerzyć nadzieję i podnosić świat na duchu.
E sarà il modo migliore per celebrare Chiara e il suo e nostro grande ideale.
To będzie najlepszy sposób na świętowanie Chiary, jej i naszego wielkiego ideału.
Resto con voi tutti dovunque siate.
Zostaję z wami wszystkimi, gdziekolwiek jesteście.
Ciao!